Cześć, siemanko, z tej strony Zombie, witam was ponownie w Andrzej Three Nights of Zadymiacz. Ponownie Psychiatric Designs oczywiście. No i co, to jest chyba trzeci odcinek, bo ogółem śmieszna sytuacja, nagrywam to drugi raz, bo przez przypadek usunąłem nagranie z y, trzeciej nocy, więc lecimy. Y, Zanim zaczniemy w ogóle grać trzecią noc, pokażę wam trzy easter eggi. Y, W zasadzie to, to, to są minigierki. Y, Pierwsza, y, i- m- pierwsza minigierka jest w prawym górnym rogu tego ekraniku, na którym wybieramy kamery. Jak go klikniemy, przenosi nas tutaj. Sterujemy tutaj glitch Andrzejem za pomocą strzałek. To chyba to w ogóle minigierka była na zwiastunie, bo są w tej grze trzy minigierki i e, jedna z nich była na zwiastunie gry. No i co więcej powiedzieć. Y, minigierka polega na tym, żeby dojść do ściany, wtedy tło nam się zmienia na takie no dość ciekawe. A tu stoi jakiś dziwny kaktus, nie wiem, jak go nazwać. Czy to jest Andrzej? No nie wiem. To jest przerobiona tekstura y, tego martwego Andrzeja. Martwy Andrzej jest w ogóle w tym, w Custom Night. Y, jak gościa dotkniemy, przynosi nas tu z powrotem. Y, gramy dalej. Y, kolejna minigierka znajduje się w prawym górnym rogu całej planszy, gdy mamy tutaj, gdy jesteśmy tu w tym e, skierowani głównie w nasz pokój. To przenosi nas tu. Ten gościu to jest martwy Andrzej. Go nie widzieliście, bo nam nigdy y, nie zginął ten gościu na kamerze piątej. Ale gdy dojdziemy do ściany, tu widzicie, jest takie to trochę bardziej normalne, chociaż też to zbyt normalnym bym nie nazwał. Strasznie zielono tutaj zrobiłem tą minigierkę akurat. To jest druga minigierka, którą zrobiłem. Tamta, którą zrobiłem, była ostatnia. To jest druga. Oczywiście trzeba dojść do tego kwadratu tutaj. One są... Te rzeczy, do których trzeba dojść, są losowo rozmieszczane. I trzecia minigierka jest w prawym dolnym rogu całej tutaj naszej planszy. I to jest pierwsza minigierka, którą stworzyłem. Raczej nie ona była na zwiastunie, bym chyba pamiętał. Trzeba dojść, dojść oczywiście do ściany.
O, co się stało? Pokażę wam to jeszcze raz, bo chyba nam wywaliło akurat to, do czego trzeba dojść. W takim miejscu, że to było w miejscu, w którym dotknęliśmy ściany. O, trzeba dojść do tego tutaj, tego fioletowego przycisku. A tu jest takie żółto-żółtawe. Znaczy ono dalej jest szare, ale z takimi żółtawymi paskami. Dobra, a my już nie przedłużając zaczynamy noc trzecią. Gra nie jest tak jak, jakoś zbyt ciężka, każdy wie. Kamera... Przypomnę wam, jak wyglądają kamery. Kamera pierwsza, kamera druga, kamera trzecia, kraty kliknijmy. Kamera czwarta, kamera piąta. My używamy kamery czwartej. Bo co? Bo to jest najbardziej potrzebna kamera. Tak naprawdę trochę zepsułem tę kamerę, bo nie trzeba patrzeć na żadną inną. Więc w zasadzie to jest trochę niepotrzebna. Kamera pierwsza, trzecia, druga. No nie wszystkie kamery tu są potrzebne. Ale no w zasadzie kamera trzecia też jest do czegoś się przydaje, ale nie jest konieczna, nie trzeba na nią koniecznie patrzeć. Kamera piąta to w ogóle jest bezużyteczna, kamera pierwsza i druga też. Y, on był przy kratach, to kliknę kraty. Y, nie porusza się ten pomarańczowy. W sumie to dla nas dobrze, bo mamy... O, już zaczął się poruszać. Wykrakałem, dobrze, wykrakałem, że się nie poruszasz, to się musisz poruszać, dobra. Mamy już pierwszą, właśnie się zmieniła z zerowej na pierwszą. Glitch Andrzej nas tu zaskakuje cały czas. Yy, odejdź, gościu. On się tu nie zbliża do nas, ten pomarańczowy. W zasadzie ta gra bardziej skomplikowana jest na tym i ciężka do przejścia na tym, żeby pamiętać o wszystkim naraz. Yy, pokój pomocy, nie biuro. Yy, kraty. Sen, sen. Yy, miałem takie przeczucie, że będzie tu sen. Trzeba pamiętać po prostu o wszystkim, trzeba mieć bardziej wyczucie, żeby pamiętać o wszystkim, czyli żeby klikać to sen, żeby patrzeć na tego pomarańczowego downa, no, inaczej go nie mogę nazwać, yy, żeby się bronić, gdy ktoś się nam do biura wejdzie.
I żeby pilnować tego, żeby go nie zabił. Yy, gdzie? Te, ten gnój, żeby go nie zabił. Dobra, jest na kamerze tej czwartej. O, gościu już podszedł do, nam do drzwi. No jak widzicie, jest dość agresywnie już w tej nocy. Więc jest dość ciężko. I w ogóle nie wiem, czy wam mówiłem, że przeciwnik, czyli Krwawy Andrzej, nie jest do ustawienia w Custom Night. Go nie da się wyłączyć ani włączyć, żeby on był albo nie był, bo nie da się. Yy, pokój pomocy to był. Nie da się go wyłączyć, on zawsze będzie. Wszyscy, wszyscy inni mają te swoje ustawienia od zera do dwudziestu, ale ten krwawy Andrzej, bo to krwawego Andrzeja usypiamy, go się nie da zmienić mu inteligencji, on zawsze jest taki sam. <clears throat> Dobra, no teraz jest włączona kamera czwarta, gościu już jest na czwartej. Już mamy drugą. Hmm. Radzimy sobie biuro, sen. On już jest taki większy. Znaczy, on jest bliżej, nie że jest większy. Wiecie co? Ostatni odcinek, myślę, że poświęcimy, to już będzie po przejściu tego trybu dwadzieścia. Zrobię jeszcze jeden odcinek, gdzie wam pokażę po prostu wszystkie jumpscary yy, i wszystko, po prostu te wszystkich przeciwników jumpscary. Więc wiecie. W ogóle powiem wam tak. Krwa... Martwy Andrzej oraz Andrzej Zadymiacz mają osobny licznik inteligencji, więc mo- teoretycznie można ustawić martwego Andrzeja na zero i wtedy Andrzej Zadymiacz nie jest takim trudnym przeciwnikiem, bo on przychodzi tylko do nas. Nigdzie więcej, tylko do nas. I działa dokładnie tak samo jak Andrzej Terrorysta, o nasz gość akurat, o którym mówiłem, do nas przyszedł. O kurde, ten gość już tutaj.
Mamy już trzecią. Glitch Andrzej nam tu psuje nasz ekran. I ogółem wam też powiem ciekawostkę. Glitch Andrzej pojawi się w... Najprawdopodobniej pojawi się w pełnej drugiej części Five Nights at Andrzej Cactus, ale to nie jest pewne, bo być może najprawdopodobniej będzie zastąpiony jakimś innym Andrzejem po prostu. Bo to nie jest pewne. Bo tak, nie wiem, czy wam mówiłem, e, pracuję już nad drugą częścią. W ogóle Dogesman, mam taką e, do ciebie prośbę, bo ty chciałeś mi pomóc w tym, w Five Nights at Andrzej Cactus. E, Znaczy mówiłeś, że jakby tam coś ty chcesz pomóc. E, A ja potrzebuję kogoś na voice acting do, no, no do czegokolwiek potrzebuję vo- voice acting, żeby y, no ktoś po prostu mówił za Andrzeja Psychopatę w tym wypadku, to y, możesz się zgłosić, zostawię ci Gmaila w opisie. A jak y, nie, to y, jakikolwiek inny widz może się zgłosić do, wiecie, żeby nagrać swój głos. Was oczywiście wtedy pozdrowię tam y, w tym, w, w grze ben, będą napisy początkowe, tam będą wymienieni wszyscy ten, wszyscy, którzy pomagali przy tworzeniu i cały voice acting, wszystko, więc Dogesman, jak chcesz się zgłosić, e, bardzo chętnie, zostawię ci Gmaila w opisie. Ale <clears throat> w zasadzie to jeśli się zgłosisz, to reszta moich widzów też i tak może się zgłosić, bo <clears throat> szczerze mówiąc potrzebuję więcej niż jeden voice acting, a ten, a sam nie chcę akurat dawać w- głosu swojego do tego, bo ciężko by się to nagrywało, szczerze mówiąc. Tak ja mówię, a przy okazji też z gry słychać mój dźwięk, więc no moglibyście się nie połapać, czy to mówię ja grający w tą grę, czy ja jako dubbing w tej grze, więc no wolałbym, żeby to jakiś mój widz e, dubbingował, no kogokolwiek. Rozgadałem się na to. Gmaila wam zostawię w opisie oczywiście. Więc kto chce się niech zgłosi. I na Gmaila można też fanarty wysyłać, jak ktoś chce. Mój brat już wys- wysłał z pięć. Więc być może wam, y, jeśli nie zapomniałem, to będziecie mieć pod koniec filmu dodane y, fanarty.
I co? Mamy szóstą, e, nocy trzeciej ogółem. E, jak w samej nazwie jest, e, to są trzy noce Andrzeja Zadymiacza, więc tu są trzy noce, które dzieją się w czasie nocy. O kurde, biuro, biuro, biuro. One dzieją się w czasach nocy. Trzech ostatnich nocy w Five Nights at Andrzej Cactus. W tym samym czasie się dzieją co trzy ostatnie noce Five Nights at Andrzej Cactus. Chronologicznie oczywiście. Więc... Ten. Co wam mogę więcej mówić? Nie wiem, po co włączyłem tę kamerę. No, gra nie jest jakoś zbytnio ciekawa. Ta gra oczywiście, mówię o tej grze. Five Nights at Andrzej Cactus dwa będzie, no myślę, dość ciekawy. Yy, tylko je, jest taki ten, najprawdopodobniej yy, nie będzie za dużo przeciwników, więc którzy będą działać inaczej niż yy, po prostu jak we FNAFie dwa zakładanie maski. Yy, może coś wykombinuję, jak yy, nie będzie, jak nie będę mieć problemu, więc yy, póki co no wszyscy działają tak, że po prostu trzeba założyć maskę. Ale to ten. No w zasadzie to nie jest maska do końca, to jest coś innego. Yy, pokój pomocy. To jest coś innego, nie będę wam na razie zdradzać co, ale cały F N A C dwa działa tak w zasadzie jak F NAF dwa, tylko że jest trochę innych rzeczy oczywiście. Plus do tego są też <clears throat> fajne takie minigierki przed nocą, yy, polegające... A może to wam nie będę zdradzać, bo za dużo bym wam już zdradził fabuły, więc byłoby kiepsko. Nie byłoby po co oglądać. Fuck, zabił nas! No nie! Kurde. Z powrotem na trzecie. Zapomniałem o pomarańczowym. Widzicie, jak <clears throat> jakie to jest wkurzające. Wie, ale tu przynajmniej nie trzeba robić cięcia po śmierci, do, bo to uwzględniłem, żeby nie, nie trzeba było robić czegoś takiego. I tak naprawdę we Five Nights at Andrzej Cactus y, też by nie trzeba było tego robić, gdybym dodał po prostu jeden prosty skrypt. Ale zapomniałem go dodać, jestem totalnym debilem.
I tak. Radzimy sobie. <clears throat> Yy, pokój pomocy. <clears throat> I wybaczcie, mam trochę... <clears throat> Chyba się przeziębiłem trochę, nie wiem nawet jak. Bo jest dość słonecznie na dworzu. Termometr prawie zawsze pokazuje powyżej dziesięciu stopni. Ale mimo tego da się przeziębić. To nie jest koronawirus, od razu mówię. Bo znam swoich widzów, w zasadzie jednego z moich widzów prywatnie, którym od razu by napisał, że to koronawirus. Nie jest to koronawirus, spokojnie. Hmm. I w zasadzie powiem wam tak. Co wam mam powiedzieć? Co ja chciałem wam powiedzieć teraz? Być może dodam glitch Andrzeja i wszystkich przeciwników z tej gry. Jakoś ich wcisnę na... No, trochę to może być na siłę. Do tego. Drugiej części Five Nights at Andrzej Cactus. Ale tego nie gwarantuję. O, widziałem kątem oka, że on już przyszedł. Tym razem ci pomarańczowy gnoju nie dam się zabić. Łatwość tej gry też polega na tym, że oni dość długo czekają, żeby nas zabić, więc tak naprawdę yy, poza tym do usypienia gościem oraz pomarańczowym, to tak naprawdę nie, nie trzeba się przejmować raczej za bardzo innymi. Znaczy nie no, trzeba się przejmować nimi oczywiście, ale oni dość długo czekają. I raczej nie są tacy strasznie agresywni, bo po prostu długo czekają yy, przy wejściu, jak już wejdą do nas tutaj, to dość długo czekają na ten atak na nas. Ogółem ostrzegę was tak, w tej grze jest jeszcze jeden przeciwnik, który jest tylko w nocach customowych. <clears throat> Go można włączyć, ale on normalnie nie jest, włą- nie jest włączony i normalnie nie jest w ogóle w grze.
No i tak. I ten przeciwnik jest dość związany też, to jest dość ważny fabularnie przeciwnik. I co wam mam mówić? To jest ważny fabularnie przeciwnik. Film będzie się strasznie długo przesyłać z tego co widzę, bo ten, bo jest strasznie długi. Bo nim dłuższy film, oczywiście tym dłużej się przesyła na YouTube'a. Ten będzie trwać na pewno ponad dwadzieścia pięć minut, bo mamy dopiero trzecią i dziewiętnaście minut. Jeszcze jest szansa, że zginiemy. A tak naprawdę zginęliśmy tu w pierwszym podejściu przez moją własną głupotę. Hmm. Y. Dobra, on jest spokojny. Hmm. Jaki błąd moim zdaniem popełniliśmy, który sprawił, w zasadzie to ja popełniłem, który sprawił, że przegraliśmy. Zapomniałem o pomarańczowym, ale czy da się jakoś zabezpieczyć przed zapomnieniem o nim? No nie wiem. Raczej nie. On jest na kamerze drugiej, yy, więc na kamerze trzeciej pusto. On już na kamerze czwartej. Pomarańczowy też mieliśmy pecha, bo on nie musi się ruszyć. Nawet gdy jest już przy drzwiach, to jak naciśniemy sen, to nie musi się ruszyć. On może się ruszyć. Znaczy on tam ma jakąś szansę. No, jak jest na dwadzieścia, to on już nie ma szansy, tylko się ruszy. Bo on ma taki skrypt. Mniej więcej zależy, w zależności, czy on się ruszy, czy nie. Yy, on ma tam losową liczbę, mu wybiera od jeden do dwudziestu jeden. I jeśli, i jeśli ta liczba jest mniejsza od liczby jego inteligencji, to on się poruszy. Jeśli jest większa bądź równa, to się nie poruszy, więc w ten sposób to rozwiązałem dla każdego, kto z-, zna się na programowaniu mniej więcej i wie, o co w tym chodzi, to rozwiązałem to w ten sposób, że Po prostu losowo, oj, nim jest bardziej inteligentny, tym większa szansa, że się ruszy i przyjdzie skopać nam nasze dupsko, jak to mówi Eleven. No poz... raczej tego nie ogląda, po... ale go i tak pozdrawiam. Wątpię, żeby to oglądał. A jeśli to oglądasz, drogi człowieku jedenaście, yy, napisz komentarz. Raczej tego nie ogląda i nie będzie komentarza pod filmem. Jego na pewno nie, ale może ty zostawisz komentarz, drogi widzu. Zostaw komentarz teraz. Każdy komentarz jest mile widziany. Najlepiej, gdyby to była jakaś teoria, bo planuję zrobić film yy, kiedyś tam w niedługiej przyszłości, gdzie będę czytać wasze teorie, zastanawiać się nad nimi i być może nawet je potwierdzać lub yy, je zaprzeczać, więc yy, możesz napisać swoją teorię, nawet jakąś totalnie bez sensu. Na przykład, yy, że yy, teraz daję wam taki przykład głupiej teorii, yy, że, że pomarańczowy Andrzej jest, yy, jest pomarańczowy, bo został wyprany yy, z pomarańczowymi ubraniami, dlatego jest pomarańczowy. Taka totalnie głupia teoria. W zasadzie to tej teorii, którą wam właśnie powiedziałem, nie można obalić, bo nie ma dowodu, że on nie został wyprany z pomarańczowymi ubraniami. Nie wiadomo, czemu on jest pomarańczowy. Więc kolejny, kolejna propozycja, co można na, możecie napisać w komentarzu. Czy zgadzacie się z moją teorią? Czy pod, bardziej podpisujecie się pod tym, że został wyprany z pomarańczowymi ubraniami i dlatego jest pomarańczowy, czy z jakiegoś innego powodu? Jeśli z jakiegoś innego powodu jest według was pomarańczowy, napiszcie ten powód, bardzo, bardzo bym was prosił, bo yy, powiem wam tak, bardzo ciekawie się yy, czyta propozycje widzów, na te, zwłaszcza na temat własnej gry. I naprawdę to mnie motywuje, żeby nagrywać więcej filmów, więc jeśli podoba ci się ten film, możesz zostawić łapkę w górę, jeśli, yy, jeśli nie subskrybujesz tego kanału, możesz go zasubskrybować oraz możesz, co jeszcze możesz? Możesz napisać komentarz jakiś miły, jakąś teorię, jak mówiłem, bądź co, cokolwiek, no to Będę się cieszyć i... I będzie fajnie. Bo jak ja będę się cieszyć, wy będziecie mieć więcej filmów. Więc tak naprawdę każdy będzie się cieszyć, jeśli napiszesz komentarz. Więc napisz komentarz. Bądź miłym widzem. Jest siódma. Nie schrzań, nie schrzańmy tego. Glitch Andrzej. On dalej żyje. Hmm. Y, biuro. Y, pokój pomocy. Wiecie co? Jeśli pójdzie dobrze, to nawet nie będę już klikać sen. Jeśli nie będzie trzeba, to nie będzie to miało sensu, bo po prostu nie. Y, kliknij na kraty, bo, bo mogę i tak. Y, mieliśmy nie farta, bo trzy razy kliknąłem sen i trzy razy gościu do nas zaczął podchodzić. Ja wiedziałem, że on był na zero, więc mogłem kliknąć trzy razy. Dobra, próbuję kliknąć easter egga. Nie udało się. Wiecie co? Myślę, że na koniec tego filmiku ja wam jeszcze pokażę tego easter egga, więc zaczekajcie chwilkę. Y, to jest ten easter egg. Y, co tutaj widać? Widać tutaj... No co to jest? Maski różne. Żółta maska z brązowymi oczami, brązowa maska z żółtymi oczami, więc one jakby się pas dopasowują. Niebieska maska z fioletowymi oczami. To w zasadzie to jest ta maska, która pojawia się najczęściej w tej, w tej grze. I fioletowa maska z niebieskimi oczami, więc dopasowuje się do niebieskiej maski. Zielona maska z czerwonymi oczami, czerwona maska z, czer- z zielonymi oczami, więc one też się dopasowują. Więc to był ten easter egg, który dochodzi w którym jak jest ósma A M, można kliknąć konfetti i wtedy, tylko że to jest strasznie ciężkie. A ja wam dziękuję za oglądanie tego filmu. Na razie, no i cześć.